Witam Was. Dzisiaj chciałem Wam troszeczkę inny film zrobić. Chciałem Wam mianowicie pokazać, co zrobić z odpadami z kuchni. Oczywiście, jeżeli ktoś ma taką e, możliwość, ponieważ można nimi również e, zagospodarować. E, po prostu, żeby ich tak nie wyrzucać gdzieś gdziekolwiek, tylko jeżeli mamy przykładowo jakąś działkę, e, jakiś kawałek e, terenu, jakiś ogródek, cokolwiek i mieszkamy niedaleko od tego miejsca, bo to oczywiście wiąże się też z logistyką. Nikt nie będzie biegać przez całe miasto z wiadrem jakichś śmieci, żeby to zanieść na działkę. Może być problem z tym. My mamy tutaj takie coś. To już mamy dość długo. To jest beczka ogólnie taka pięćset litrów. Tylko kiedyś myśmy tutaj zbierali deszczówkę, dlatego tam u góry jest takie wycięcie na rurę. Ale, ale, ale. W pewnym momencie po prostu zrobiliśmy gafę i nie opróżniliśmy jej do końca przed zimą. Woda zamarzła, zrobił się taki wielki kloc i po prostu strzeliło dno w tym. To na początku próbowałem to pokleić, nie za bardzo to wyszło. Później wrzuciłem taką folię tutaj od środka. Ta folia też nie za bardzo sprawdzała swój egzamin, bo ona się zaczęła też targać już po pierwszej zimie. Tego zrobiliśmy coś innego. Tutaj jest wycięte dno. Jak popatrzycie teraz na dół, można to dźwignąć i tam rzeczy wypadają. Tutaj nie ma dna. Te dno jest całkowicie wycięte z tego. I teraz taką beczkę można właśnie sobie wziąć tutaj. Tylko ważne, żeby to też było to przykrycie. I tutaj jak do środka popatrzycie, tutaj można wrzucać wszystkie odpady, jakie mamy z kuchni. Po prostu, aż to będzie całkowicie pełne. Jakieś skórki, jakieś liście, popiół przykładowo z pieca, tylko my palimy samym drewnem, czystym drewnem, nie jakimś drewnem pomalowanym, niczym innym, tylko czyściutkie drewno, dlatego taki popiół również tutaj można wsypywać. To napełniamy aż do samego pełna. Czekamy dwa miesiące, dopełniamy to jeszcze raz i zostawiamy to stać. To stoi wtedy dwa lata u nas, czyli po dwóch latach będzie kolejny filmik z tego, ponieważ ostatnio go opróżniałem, ale nie, nie, nie sfilmowałem. Mogłem sfilmować, byście zobaczyli, jaka piękna czarna ziemia wtedy z tego powstaje. Tylko ważne jest to, żeby nie było dna w tym. Dlaczego to jest takie ważne? Ponieważ tutaj od dołu teraz po prostu z ziemi pójdą wszystkie dżdżownice i inne różnego rodzaju zwierzątka. One wejdą po prostu w ten cały materiał tutaj i zaczną to przerabiać. Jeżeli to będzie zamknięte, to też się coś z tego zrobi, ale ten proces będzie dłużej trwał I nie będzie to aż tak efektywne jak tutaj, ponieważ tutaj te żyjątka sobie wszystkie wejdą i będą to po prostu przerabiały teraz. A dół jak będzie zamknięty, no to jest jednak coś innego. Też, żeby tutaj woda po tym nie lała, to też jest dobre, czyli po prostu tak zamknięte. No tam jest jedna ta mała dziurka, ale to tam jest tyle co nic. I po prostu będziemy czekać sobie dwa lata. Nie musi to być aż na taką skalę. Może to być przykładowo wiadro, gdzie nie ma dna. Można to postawić, jeżeli nie mamy aż takiego dużego. Czasami są przykładowo takie pojemniki, były też plastikowe, takie okrągłe z pokrywką. Ja mam tam przykładowo jedzenie do psa zamknięte, żeby mi myszy nie zjadły w takim czymś. To ma około czterdzieści litrów, trzydzieści litrów, różne są. Takie coś też można wziąć dno, wyciąć z tego, postawić gdzieś stabilnie, żeby stało i sypać sobie. Jeszcze wam pokażę inną rzecz, co można ewentualnie jeszcze zrobić, jeżeli ktoś nie chce plastiku używać, bo ja przypominam, ja tego nie kupiłem specjalnie po to, żeby tutaj kompost robić, tylko to po prostu był odpad po beczce, która pękła i szkoda było to wyrzucić, jak można to jeszcze jakoś wykorzystać. Dlatego też, żeby nie robić specjalnie śmieci, pokażę wam jeszcze coś innego. Tutaj mamy inną opcję, którą tutaj mam. To jest akurat kompostownik do toalety, który jest zrobiony, ale to można również sobie zrobić po prostu takie coś z drewna, czyli po prostu taka skrzynka z drewna. I tutaj można różnego rzeczy również wrzucać. Te dwa są jeszcze akurat puste, dlatego one jeszcze nie są zamknięte. Tam już jest zamknięte, tam już jest prawie do połowy pełne. I teraz tutaj jest po prostu zamknięte, żeby też woda potem nie lała i to się kompostuje, czyli takie coś można zrobić sobie również z drewna. I wtedy mamy dużo przyjaźniejszą opcję. Lepiej to wszystko wygląda i lepiej się to wszystko prezentuje, bo nie ma plastiku. Także takie opcje są i tak. Tutaj mamy jeszcze inne, takie właśnie trzy rzeczy. Tutaj również różnego rodzaju rzeczy kompostowaliśmy przez parę lat, można nawet powiedzieć. Na tej górnej warstwie przeważnie zawsze żeśmy troszeczkę uprawiali. Tam jeszcze nawet jeszcze jeden czosnek chyba został, bo jeszcze czosnek wychodzi, widzę. Jeszcze główka została. Że tutaj w tamtym roku rósł czosnek po prostu na tym. I to jest po prostu też tak skompostowane, można powiedzieć. Jak to wygląda? Tutaj mamy z drugiej strony. Tutaj jest troszeczkę otwarte, bo tutaj wybieraliśmy teraz ziemię z tego i tu po prostu tak to mniej więcej wygląda. Jeżeli to jest skompostowane, to już kiełki rosną. <laughs> Tylko to jest teraz troszeczkę suche, bo mało deszczu jest, mało padało. E, także to było pełne ogólnie, nie? Tutaj tak jak to było, tylko to już było zostawione teraz trzy lata, nie było tutaj nic dokładane. Jak widzicie, jak to się zmniejszyło, nie? E, to jest może dwadzieścia pięć procent tylko z tego, co tu było. I tu było kilka lat dokładane do góry, czyli tu nie było tak, że dokładaliśmy do pełna i zostawialiśmy to na dwa lata, tylko cały czas dokładaliśmy. Non stop było dokładane, gdzieś z ogródka się jakąś trawę wyplewiło czy coś, wrzucało się to też na to, dlatego tu jest też i troszeczkę gliny, jak widać, na tym na górze to było po prostu z tej trawy całej i z tego wszystkiego. Także tak jak widzicie, tak można sobie różne rzeczy w ogrodach wykorzystywać, można sobie różnego rzeczy skompostować. Liście, tak jak widzicie, liście też bardzo często zbieraliśmy liście jakieś na przykład z orzecha. Przynosiliśmy to do domu w workach, tutaj żeśmy to sypali, to też bardzo fajnie się kompostuje. Nie trzeba tego palić gdzieś na jesień, bo ja bardzo często widzę, jak ludzie wszyscy na jesień zgrabiają różnego rodzaju rzeczy z pola i palą to i kopcą tym tak, że po prostu nic nie widać, cała wieś jest zakopcona, siwa, a tego wcale nie trzeba spalać. Można to po prostu bardzo fajnie skompostować, będziemy mieli idealny nawóz, idealną ziemię, którą znowu w ogrodzie można wykorzystać gdziekolwiek. Jeżeli uprawiamy jakieś grządki, można to wrzucić pod to. Jeżeli nic nie uprawiamy, można to wrzucić pod jakieś drzewa, pod jakieś krzewy, jeżeli takie mamy, na przykład porzeczki czy jakieś inne. Będzie nam to lepiej rosło i po co mamy kupować nawozy? Jak można zaoszczędzić pieniądze i po prostu to zużyć. Bo to mnie dziwi, bo na wsi też przykładowo jest, widziałem taki worek na odpady biodegradalne, czyli takie, które się rozkładają. Kto na wsi, kurczę, powinien wrzucać takie coś w to? No, powinno być wszystko skompostowane, a nie jakieś worki plastikowe na jakieś odpady takie robić. Każdy powinien mieć jakiś malutki kompostownik i sobie to samemu skompostować, a nie jeszcze robić śmieci następne, że trzeba plastikową reklamówkę wyprodukować i transport to wywozić i nie wiadomo co z tym robić. Jak można po prostu to w, samemu w ogrodzie gdzieś skompostować. Dlatego na wsi to dla mnie to jest parodia, takie coś. <laughs> No ale niestety. Ludzie mają pomysły, jak to się mówi. Dobra, także tak to mniej więcej wygląda. Gdzieś za dwa lata pokażę Wam, jak wyszedł ten zielony, ta zielona beczka, jak wyszła. Wtedy będziecie to widzieć, jak ją będę do góry otwierał, co z niej wyszło. Dobra, także tyle na dziś i pozdrawiam Was.